No właśnie, a odnośnie wyjazdu w dniu dzisiejszym, no to yy, poczekałem, aż zresetuje mi się limit yy, możliwości rozmawiania z czatem G P T i yy, poprosiłem o yy, zweryfikowanie wczorajszych informacji. I rzeczywiście i w Coevorden, i w Hoogeveen, i w Meppel ma być coś do znalezienia. Najmniej w Meppel, ale jest to z tego, co widziałem na zdjęciach, najładniejsze, po prostu totalnie bajkowe miasto z wiatrakiem. Byłoby świetnie to zobaczyć. Ehm, więc spróbujemy zrobić tak, że będąc teraz mniej więcej na wysokości Haren w linii prostej, czyli wróciłem się znowu do, do, do Reichu, pojedziemy z powrotem do Holandii, do Coevorden, Hoogeveen, Meppel i stamtąd będę jechać już na południe do Arnhem. Nie wiem, czy uda mi się to wszystko dzisiaj zrobić. Wątpię. Gdyby było rano, to byłoby to do zrobienia, a teraz już trochę wątpię, ale tak czy inaczej kierunek jest obrany, a kierunek jest sprawą najważniejszą. Więc e, jestem rozczarowany faktem, że nie udało mi się na tej stacji, e, na której spałem, ani wykąpać, mimo że jest prysznic, ale jest kaput, cytując. E, i nie udało mi się dobrać wody. Natomiast jest jeszcze jedna taka stacja po drugiej stronie autostrady. Trzeba będzie dziesięć kilometrów zawijać, żeby się tam dostać. Spróbuję tam i no, nauczony wcześniejszym doświadczeniem yy, jednak spróbuję po prostu uzupełnić się całkowicie w Niemczech, bo jednak ta infrastruktura jest wygodniejsza i przystępniejsza w Reichu niż w Holandii. Holandia jest piękna, ale wygląda Holandia przy Niemczech jak, jak żabka przy Lidlu. Tak bym powiedział. Wszystko jest droższe, jest tego mniej i jest trochę bardziej ekskluzywne. No i trudniej to dostać. A w Niemczech jest tego wszystkiego wszędzie. No jednak e, duży kraj imperialistyczny. <laughs>